Szczęść Boże, Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Mamy tutaj dziś wysłuchać informacji premiera rządu Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie tak zwanego szczytu Unii Europejskiej, który przedstawiany jest przez samego pana premiera jako wiekopomny sukces, przez innych zaś jest odczytywany krytycznie. W szerokim spektrum tych krytycznych uwag mamy nawet przypuszczenia zdrady stanu, która miałaby polegać na dopuszczeniu do obłożenia podatkami bezpośrednimi eurokołchozu obywateli Rzeczypospolitej Polskiej bez pytania Sejmu Rzeczypospolitej, a zatem z przekroczeniem prerogatyw premiera. Ponieważ kwestia jest tak dyskusyjna, proszę nie skracać debaty. Proszę o zarządzenie przerwy i przez Konwent Seniorów przeprowadzenie wydłużenia debaty, tak aby koło Konfederacja nie miało limitu jednego tylko pytania do zadania w tej dyskusji.
Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, nie będę głosowała.